No witam moi drodzy na moim kanale. Chciałem wam tu przedstawić yy, serię trzech odcineczków filmu na temat yy, filtra, którego zbudowałem teraz w jesienne, długie wieczory. Teraz będzie taki wstęp, później dwa kolejne odcinki. Pierwszy techniczny, drugi wiadomo, którego każdy oczekują, to typowo finansowy, koszty i tak dalej i ten. Zbudowałem sobie taki filterek w oczku, miałem tam jakieś inne, ale bazą, bazą do budowy tego filtra był też tam filmik z YouTube'a, też gościu coś tam kombinował, robił. No i ja się wzorowałem na tym i to powstało tak jak tu widać w tej chwili. O, moi drodzy, tak to jest. O, tutaj, tak. Jeszcze żeśmy nie podłączali, bo wiadomo, nie ma, nie ma sezonu, ale na razie, yy, na razie tak to wygląda. No i to będzie w trzech odcineczkach. Mówię, teraz taki jest instruktażowy, że tak powiem. Później będzie jakiś tam techniczny, no i typowo finansowy, jakie koszty i tak dalej, tak? O, tutaj tam keramzyt, różne rury, szmery, bajery. O, dziękuję, witam.